Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Bracia, wiedza wbija w pychę, miłość zaś buduje. Gdyby ktoś mniemał, że coś wie, to jeszcze nie wie, jak wiedzieć należy. Jeżeli zaś ktoś miłuje Boga, ten jest również uznany przez Boga. Zatem jeśli chodzi o spożywanie pokarmów, które już były bożkom złożone na ofiarę, wiemy dobrze, że nie ma na świecie żadnych bożków, ani żadnego Boga prócz Boga jedynego. A choćby byli na niebie i na ziemi tak zwani bogowie, jest zresztą mnóstwo takich bogów i panów. Dla nas istnieje tylko jeden Bóg, Ojciec, od którego wszystko pochodzi i dla którego my istniejemy, oraz jeden Pan Jezus Chrystus, przez którego wszystko się stało i dzięki któremu także my jesteśmy. Lecz nie wszyscy mają wiedzę. Niektórzy jeszcze do tej pory spożywają pokarmy bożkom złożone w przekonaniu, że chodzi o bożka i w ten sposób kala się ich słabe sumienie. Gdyby bowiem ujrzał ktoś ciebie, oświeconego wiedzą, jak zasiadasz do uczty bałwochwalczej, czyżby to nie skłoniło również kogoś słabego w sumieniu do spożywania z ofiar składanych bożkom? I tak właśnie wiedza twoja sprawiłaby zgubę na słabego brata, za którego umarł Chrystus. W ten sposób, grzesząc przeciwko braciom i rażąc ich słabe sumienia, grzeszycie przeciwko samemu Chrystusowi. Jeśli więc pokarm gorszy brata mego, przenigdy nie będę jadł mięsa, by nie gorszyć brata. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Prowadź mnie, Panie, swą drogą odwieczną. Prowadź mnie, Panie, swą drogą odwieczną. Przenikasz i znasz mnie, Panie. Ty wiesz, kiedy siedzę i wstaję.
Z daleka spostrzegasz moje myśli, przyglądasz się, jak spoczywam i chodzę, i znasz wszystkie moje drogi. Prowadź mnie, Panie, swą drogą odwieczną. Ty bowiem stworzyłeś moje wnętrze i utkałeś mnie w łonie mej matki. Sławię Cię, że mnie tak cudownie stworzyłeś. Godne podziwu są Twoje dzieła. Prowadź mnie, Panie, swą drogą odwieczną. Przeniknij mnie, Boże, i poznaj moje serce. Doświadcz mnie i poznaj moje myśli. I zobacz, czy idę drogą nieprawą, a prowadź mnie drogą odwieczną. Prowadź mnie, Panie, swą drogą odwieczną. Alleluja, alleluja, alleluja. Jeżeli miłujemy się wzajemnie, Bóg w nas mieszka i miłość ku Niemu jest w nas doskonała. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: powiadam wam, którzy słuchacie, miłujcie waszych nieprzyjaciół, dobrze czyńcie tym, którzy was nienawidzą. Błogosławicie tych, którzy was przeklinają i módlcie się za tych, którzy was oczerniają. Jeśli cię kto uderzy w policzek, nadstaw mu i drugi. Jeśli bierze ci płaszcz, nie broń mu i szaty. Daj każdemu, kto cię prosi, a nie dopominaj się zwrotu od tego, który bierze twoje.
Jak chcecie, żeby ludzie wam czynili, podobnie wy im czyńcie. Jeśli bowiem miłujecie tylko tych, którzy was miłują, jakaż za to dla was wdzięczność? Przecież i grzesznicy miłość okazują tym, którzy ich miłują. Jeśli dobrze czynicie tym tylko, którzy wam dobrze czynią, jaka za to dla was wdzięczność? I grzesznicy to samo czynią. Jeśli pożyczek udzielacie tym, od których spodziewacie się zwrotu, jakaż za to dla was wdzięczność? I grzesznicy grzesznikom pożyczają, żeby tyle samo otrzymać. Wy natomiast miłujcie waszych nieprzyjaciół, czyńcie dobrze i pożyczajcie, niczego się za to nie spodziewając. A wasza nagroda będzie wielka i będziecie synami Najwyższego, ponieważ On jest dobry dla niewdzięcznych i złych. Bądźcie miłosierni, jak Ojciec wasz jest miłosierny. Nie sądźcie, a nie będziecie sądzeni. Nie potępiajcie, a nie będziecie potępieni. Odpuszczajcie, a będzie wam odpuszczone. Dawajcie, a będzie wam dane. Miarą dobrą, natłoczoną, utrzęsioną i opływającą wsypią w zanadrze wasze. Odmierzą wam bowiem taką miarą, jaką wymierzycie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Panie Jezu, Twoje słowa powiadam wam, którzy słuchacie. Tak, Panie Jezu, my chcemy Cię słuchać, po to tu jesteśmy. Mów i daj nam Twojego Ducha, Ducha Świętego, byśmy Twoje słowa dobrze rozumieli. Miłujcie waszych nieprzyjaciół. Tak, Panie Jezu, Ty wiesz, jak to jest trudno kochać nieprzyjaciół. Przecież nawet najbliższą osobę bywa trudno kochać. Takiego przyjaciela jak męża, żonę, czasem trudno kochać.
A tu jeszcze trzeba kochać nieprzyjaciół. Kochać nieprzyjaciół. A my się chcemy bronić przed nimi. Tak, Panie Jezu, wymyślamy coraz to nowsze bronie, żeby ich pokonać, a niech zginą. Zasłużyli. A pytanie, czy zasłużyli, albo my ich uważamy tylko za nieprzyjaciół, a może oni nas uważają za nieprzyjaciół i tak się prześcigają ludzie. Kto szybciej kogo zlikwiduje. Tak jest ten świat. Mamy kochać nieprzyjaciół. Ale pytanie, jak ich kochać? Jak ich kochać? No właśnie. Są tacy, którzy próbują się zachowywać podobnie. Złem za zło. Czyli postępować tak jak oni, upodabniać się do nich, a może nawet przejąć ich sposób myślenia, system wartości. I oto jesteśmy, Panie Jezu, w takiej rzeczywistości, w której to się dzieje. Tak. I nas przestrzegasz przez świętego Pawła Apostoła dzisiaj, który przestrzega przed składaniem, a dokładnie przed spożywaniem tego mięsa, które było wcześniej ofiarowane bożkom. Niby nic takiego, rzeczywiście, cóż to jest, ale jaka jest wymowa tego? Inni, którzy to widzą, to myślą, że oddaje się cześć bożkom, uznaje ich. Tak. No i chciałoby się powiedzieć to w przeszłości. A tutaj głośno w Polsce, w Szczecinie ma powstać pomnik diabła i to jeszcze na Alei Jana Pawła II. W Polsce, chrześcijańskiej Polsce. Jeszcze była propozycja na znakach liter 666. Boże. A co się w szkołach wyprawia? Halloween. Świętujemy Dzień Diabła, w którym to składa się ofiary z dzieci, a my to świętujemy, bawimy się, tak.
I coś się z nami stało. Coś się z nami stało. A popatrzmy na ubrania. Ileż to jest takich ubrań, na których są znaki wręcz diabelskie. Napisy dwuznaczne, tak, tatuaże z znakami diabelskimi, czyli współcześnie też podaje się krzyż. Diabłu to trzeba nazwać po imieniu. No tak, ale co mamy zrobić? Co mamy zrobić? Żebyśmy mieli odwagę upomnieć. A to jest trudno, a jednak trzeba. Tak jak upomina Paweł Apostoł. <clears throat> Tak, Panie Jezu, Ty też upominałeś i przez to się naraziłeś. I czym się skończyło? Wściekli się na Ciebie i Cię powiesili. Przepraszam, ukrzyżowali. Taka jest ta ludzka wdzięczność. My chcemy dla nich dobra, staramy się ich upomnieć, a taka jest wdzięczność. Tak, Panie Jezu, a jednak trzeba. Trzeba się sprzeciwiać złu. Trzeba bronić honoru naszej Polski chrześcijańskiej, rodzin chrześcijańskich. No tak, ale żeby skutek był odpowiedni, to zanim powiemy, to trzeba się modlić za nich. To niniejszym czynimy. Módlmy się za tych wszystkich, którzy zgłupieli, Panie Jezu, i oddają cześć bożkom na różne sposoby, aby zrozumieli, że jeden jest tylko Bóg prawdziwy, ten Ty jeden i Tobie chcieli się podporządkować. Ciebie prosimy.
Módlmy się za syna Tomasza z okazji jego urodzin, o wiarę dla niego w żywego Chrystusa i o pokój serca. Ciebie prosimy.
Chcę pomodlić się za brata, który uległ wypadkowi i potrzebuje wiele miłości. Proszę Cię, Panie Jezu, o potrzebne łaski dla niego. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się intencji Ojca Świętego o pokój na świecie za prześladowanych, za wiarę, za naszą ojczyznę, nasze rodziny, dzieci i młodzież, aby były silne Bogiem. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się o wyrozumiałość i cierpliwość, a także o to, żebyśmy umieliśmy się modlić za tych, którzy nam złorzeczą, urągają, aby przez nasze modlitwy Bóg tym ludziom dopomógł wrócić na drogę wiary. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za kapłanów, ale także i za nas, o dar miłości Chrystusowej. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za naszą ojczyznę, aby szanowane było prawo do życia od poczęcia do naturalnej śmierci. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za wszystkich konających i w czyśćcu cierpiących. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za chorą Janina, Małgorzata, aby dobry Bóg ulżył w cierpieniach. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie, i w intencjach maryjnych o pokój na świecie, żeby już nie było wojen żadnych i o nawrócenie wszystkich grzeszników i niewierzących na jedyną wiarę katolicką. Ciebie prosimy.
Boże Ojcze Wszechmogący, przyjmij od nas te prośby, które Tobie przedkładamy, Duchu Świętym, zastępstwem Matki Najświętszej, przez Chrystusa Pana naszego.
Dłonie otwarte wznoszę, Panie mój, przyjmij świat w ofierze. Dłonie otwarte wznoszę, Panie mój, radość naszą przynoszę. Strzeż nas małych przed Twoim obliczem, czystych jak źródło górskich kniej. Strzeż nas małych pośród naszych braci, wolnych jak ptaki w służbie Twej. Dłonie otwarte wznoszę, Panie mój, przyjmij świat w ofierze. Dłonie otwarte wznoszę, Panie mój, radość naszą przynoszę. Strzeż nas małych przed Twoim obliczem, Gorącą miłość budzi żar. Strzeż nas małych pośród naszych braci. Niech proste drogi wiodą w dal. Dłonie otwarte wznoszę, Panie mój. Przyjmij świat w ofierze. Dłonie otwarte wznoszę, Panie mój. Radość naszą przynoszę.